Dzień dobry, na imię mam Anna. Może tak na wstępie, dlaczego właśnie Long-Timer? Przede wszystkim dlatego, że zauważyłam w tej firmie profesjonalizm. To mnie, to mnie uchwyciło w tej firmie, że, że to wszystko jest dopięte na ostatni guziczek, każdy niuans jest wychwycony. I to właściwie był powód, dlaczego wybrałam tą firmę. Drugi powód, dlaczego w ogóle y, chciałam iść w tym kierunku, to zawsze było moje marzenie i, i może taka wskazówka dla kobiet, że nigdy nie jest za późno, żeby się realizować. Na pewno się bardzo tutaj dowartościowałam jako kobieta, właśnie tym bardzo dużym profesjonalizmem, tą dokładnością i to, że um, oglądałam bardzo dużo różnych um, filmików z różnych firm, ale, ale właśnie tutaj przede wszystkim klasa, piękno w każdym calu i, i to mnie ujęło. Dziękuję.